Witajcie serdecznie. Poznaliśmy się tutaj z Łukaszem Łuczajem na pięknych wzgórzach bieszczadzkich i Łukasz, mam do ciebie takie pytanie tak naprawdę. Ty jesteś jako ten specjalista od ziół, który ma ogromną wiedzę, ogromny potencjał w tym. Czy możesz naszym gdzieś tam widzom, naszym osobom, które nas obserwują, podpowiedzieć, jakie zioła tak naprawdę tutaj w tym naszym terenie polskim zbierać, które powinniśmy mieć na co dzień w domu, jako taką apteczkę domową?
Ziół leczniczych jest bardzo dużo i oczywiście musimy dostosować to, co zbieramy, do naszych potrzeb zdrowotnych, bo możemy mieć na przykład jakieś słabsze narządy, a ktoś inny potrzebuje innych ziół, a także do tego, co jest w okolicy. Bo najlepiej zbierać zioła, które rosną w obfitości, żeby ich nie wyniszczać. To i takie, żeby były blisko, żeby też robić to po trochę, bo moje doświadczenie jest takie, że większość ziół, które zebrałem, to są zioła, które zebrałem właśnie w godzinnych takich wycieczkach, że wychodzę gdzieś, zbieram co godzinę zioła, suszę i jak robimy to regularnie, to wtedy możemy zbierać bardzo dużo. Więc tak, z polskich ziół, które są takie fenomenalne, to jest po pierwsze dziurawiec. Właściwie cała Europa zbiera dziurawiec. Bez czarny. Powiedz, co ja zbieram może, co ja mam w domu.
Dokładnie.
Ja w domu zbieram zawsze bardzo dużo lipy, dziurawca, macierzankę, lebiodkę, bez czarny. Zbieram też miętę, zbieram sadziec konopiasty. I ostatnio, skoro byłem w Portugalii, zbierałem dziką lawendę, tą lawendę francuską i zbierałem też tam jakieś lokalne zioła, tylko na przykład Dietrichia discolda. Jak jeździłem do Chorwacji, zbierałem dużo cząbru górskiego, który tam jest, więc dostosowałem też do tego, gdzie jestem, tak? Warto robić mieszanki ziołowe, warto pić mieszanki ziołowe i wyczuć, zrobić w jednym roku dwie wersje albo trzy i zapytać siebie, która wersja mi bardziej pasuje, nie? Ja część ziół, które zbiorę, mieszam, robię z tego mieszankę taką ogólną, którą serwuję gościom, też którą piję, a część mam osobno, kiedy mam ochotę na coś, to wtedy sobie piję. Są też zioła, których nie chce mi się zbierać, bo się gorzej zbiera, albo jest ich mniej. Na przykład kupuję korzenie kozłka, skrzyp zbieram, no, przypomniałem sobie, skrzyp zbieram.
Ale na co dzień pijesz tak zioła?
Ja piję około 6 kubków herbat ziołowych dziennie, dlatego że miałem epizod teraz pod koniec lutego rzuciłem kofeinę. I wtedy trzeba było zastąpić tą gorącą herbatę czy kawę czymś.
I czym zastąpiłeś?
No właśnie tymi ziołami, które mówiłem. Ale ja je piłem wcześniej, tylko po prostu piłem więcej, tak? Piłem tego więcej. Poza tym teraz chyba powoli wrócę do odrobiny kofeiny, bo mi pomaga w myśleniu i w pracy, niestety. Ale będę to sobie dozował do jednego kubka czegoś kofeinowego rano, może co drugi dzień. Ale dalej piję. Teraz też piję cudowną herbatę ziołową, którą ktoś tutaj przyrządzi.
Ale nie ma takiego odpowiednika ziół, które by zastąpiły właśnie kofeinę? Coś takiego, że...
Nie ma. Kofeinę można zastąpić tylko kofeiną.
To tylko kawa.
To jest tak jak z kobietami. Czy można jedną miłość zastąpić inną, to będzie jednak inna miłość. Tak?
Jest tą kofeiną, nawet kawy herbatą nie da się zastąpić. W polskiej florze nie mamy żadnej rośliny, wbrew temu, co się czasem mówi, która może dać nam większą ilość kofeiny. Jedyną rośliną, która ma jakieś wyczuwalne ilości kofeiny, jest kwiat lipowy w polskiej florze.
Proszę.
Także jak pijemy dużo lipy, no to troszkę nam tutaj działa.
Pobudzająco.
Tak. Zachęcam do picia herbat ziołowych i to też nam daje poczucie niezależności. My tak naprawdę tutaj nieraz ludzie mówią, mają ten ogród właśnie warzywny swój, czy żyją z tego, co tam zbiorą, a piją tyle kawy i herbaty. Bo mówię, jeszcze bimber można zrobić z własnego ogrodu, z produktów, ale kawy już nie. Więc my odrzucając kawę i herbatę, my robimy się w pełni niezależni. My wtedy dopiero możemy zacząć myśleć o niezależności naszej zdrowotno-żywnościowej.
Super.
I trzeba się słuchać we własne ciało. No najlepiej, ja bardzo polecam studiowanie medycyny chińskiej. Ten system medycyny chińskiej, który ma kilka tysięcy lat, w bardzo finezyjny sposób opisuje takie ogólne działanie naszego organizmu. I to jest też było kiedyś w medycynie ziołowej europejskiej medycyna humoralna, którą potem wyśmiano, odrzucono, a ona umiarkowanie w zastosowaniu jest bardzo dobra, bo oczywiście czasem może przesadnie zastosowana, natomiast ogólne zasady medycyny humoralnej są super, czyli że są zioła, które rozgrzewają, które wychładzają, zioła, które wysuszają, które nawadniają, czy produkty, czy żywność. Są rośliny, które są afrodyzjakum, które są antyafrodyzjakum, nie? I to rzeczywiście da się wyczuć w organizmie. I jeśli my stwierdzimy, jaką mamy konstytucję ciała, czy my mamy tendencję do zawilgocenia, zaflegmienia, czy potrzebujemy stymulacji, czy raczej
A jak stwierdzić, powiedz?
No przez różne rzeczy, czy na przykład masz zaróżowioną skórę, taką ukrwioną, czy jesteś blady, czy masz zimne palce, czy nie, tak? Czy masz skłonności do tycia, jaki masz kał, czy masz kał, jak na przykład jest, bardzo często biegunki są powodem, nie zawsze, ale biegunki są często powodem tego, że jest żołądek gorący, więc jak masz biegunki no, po alkoholu, po kawie, no to raczej zmniejszyć ilość tego, a ewentualnie jakieś wychładzające pokarmy, tak? Tak samo po chili mamy często właśnie biegunkę, bo ona też rozgrzewa, tak? Teraz jest moda na przyprawy i przyprawy są fajne i bardzo zdrowe, ale czasem ludzie przesadzają, pakują pełno przypraw, nie myśląc, że one też mają pewien wpływ na nasze zdrowie. Ja się trzymam takiej zasady, że najzdrowsze produkty są te, które jadły małpy, tak? Nawet do surową można zjeść, czyli tak, mięso dobrej jakości, dziczyzna, owoce leśne, liście, które nie są gorzkie, które są delikatne w smaku, ewentualnie jakieś kłącza bulwy w niewielkiej ilości i grzyby. I jak najmniej pokarmów przetworzonych. Każdy pokarm, który nie jest przetworzony, nie jest ze sklepu, tylko jest przez nas zebrany, albo ewentualnie prezent od myśliwego, to będzie pokarm zdrowy.
A jak z tym mięsem? Bo powiedziałeś, to mięso surowe. Czy ty jesz mięso surowe?
Jem mięso surowe. Nie za dużo, ale jak mam okazję, szczególnie wołowinę, to tak.
Tak.
bo ono bardzo energetyzuje, ono też jest afrodyzjakiem dla mężczyzn, bardzo wzmaga potencję, więc jak ktoś właśnie chce się wzmocnić, to zdecydowanie surowe mięso.
Pamiętajcie, mężczyźni.
Ale to jest rewelacja, to działa niesamowicie. No nie wszyscy akceptują mięso, ja też myślę, że wegetarianie są o jeden stopień wyżej od ludzi, którzy nie jedzą mięsa. Gdzieś tam mają wielkie zasługi etyczne, ale nie każdy jest w stanie. Ja na przykład nie jestem w stanie być na... Próbowałem być i przejść na wegetarianizm, weganizm. Strasznie źle się czułem potem, po kilku tygodniach. Trzeba jednak wsłuchać się w swój organizm. Jeśli mi to służy, jeśli czuję, że będąc na diecie wegańskiej mam dużo energii, jestem szczęśliwy, oczyszczony, bo są tacy ludzie. Często, którzy mają za dużo gorąca, więc to właśnie, ja na przykład miałem niedobór raczej gorąca, potrzebuję rozgrzewania, więc na przykład ja źle się czuję, ale jeśli osoby mają dużo gorąca, to wtedy taka dieta wegańska im służy, nie? Ale są osoby, które wpadają w chroniczną depresję, nie? Ale nie chcą sobie przetłumaczyć, że po prostu trzeba zmienić dietę. Natomiast te zioła też bardzo modyfikują naszą energetykę organizmu. Wiele ziół takich gorzkich jest właśnie rozgrzewających, wysuszających. Piołun na przykład. Bardzo dużo ognia ma w sobie. Natomiast na przykład mięta wychładza, nie? Malina rozgrzewa. Jak my to wiemy, że w zimie lepiej pić malinę, tak? A już powiedzmy mięta właśnie w lecie, nie? To wtedy piołun rozgrzewa. To wtedy możemy modyfikować tę swoją energetykę.
A czy są jakieś takie książki, które polskie wydania, które byś polecił, które właśnie zawierają te informacje, które zioło rozgrzewa, które wykładza? To bardziej medycyna chińska.
Słabo, to znaczy w medycynie chińskiej, ale są też prace autorów, którzy też łączą zioła europejskie z medycyną chińską. Wiem, że jest książka Rossa taka, Jeremy Ross. Natomiast też możemy popatrzeć stare zielniki. Bo na przykład w zielniku Syreniusza każde zioło jest opisane, czy rozgrzewa, czy wysusza. Nie zawsze autorzy byli zgodni oczywiście. Natomiast ogólnie z książek o ziołach to bardzo polecam książki Ożarowskiego, Senderskiego i Muszyńskiego. To są trzej tacy klasyczni autorzy. Bardzo też jestem pełen podziwu dla popularyzacji ziół przez doktora Różańskiego, mojego sąsiada prawie, że bo też mieszka pod Krosnem, więc po prostu on tutaj wielką rzecz robi, pokazując takie rzadziej używane zioła.
Tak.
Czyli źródeł jest dużo, ale mówię, po prostu połączyć to, co wiemy, z tą energetyką. Poczytać właśnie trochę o ziołach chińskich, bo one się często pokrywają. Na przykład w Chinach też używa się na przykład babki, czy krwiściągu, no wielu innych ziół, które powiedzmy u nas też występują. A oczywiście jak popatrzymy, jak to działa, to potem możemy to przenieść na nasze zioło.
Super, super. Dziękuję Ci, Łukasz, za krótkie spotkanie, dużo wiedzy i do zobaczenia.
Dokształcać się, dokształcać się, dokształcać się.
Tak, dzięki. Wszystkiego dobrego. Cześć.